Ja już siemanko widzowie, z tej strony Kebus i witam was serdecznie na Hellcase'ie. W dzisiejszym odcinku otwieramy same skrzynie na promocji. No bo dzisiaj jest taki polski odcinek, wiecie, Polak i te sprawy. Dzisiaj tak, same skrzynie na promocji, best deals, są, widzicie, przecenione na sale'u, także elegancko i dzisiaj sobie właśnie te skrzynie będziemy otwierać, testować, czy w ogóle te promocje się tutaj nam opłacają oczywiście. No i przypominam wam, że jest konkursik na takie dwa skinki. Także zapraszam, bo są to playskiny, myślę, że można fajnie z nich pokorzystać. Wpadajcie, link oczywiście do giveawayu macie w opisie i co musicie spełnić, to też jest napisane na stronie. A jakbyście chcieli sobie coś wpłacić, to z kodem Kebus oczywiście zapraszam, bo daję wam 10% bonusu do depozytu oraz darmowe 70 centów na start. No i co, zaczynamy sobie. No i będziemy otwierać te skrzynie. Zaczynamy oczywiście od najtańszej, to jej możemy sobie troszeczkę pootwierać, lecimy od razu po 3, bo jest dosyć tania, także fajnie, że te od razu możemy promkami sobie, że one się stakują. I zobaczymy, co nam tutaj będzie leciało. Jakiś gloczek grind. Uuu, no i pierwsza skrzynia bardzo obiecująco się zapowiada, także fajnie. Mnie to oczywiście cieszy. Okej, mamy Digla, dwa Digle Naga, to też wydaje mi się, że jest niezły traf. 6,30, okej, kolejny proficik. No ta skrzynka, powiem wam, że niezła, niezła. Także fajnie, fajnie. No tu chyba gorzej. Ten Night Terror może coś. No właśnie, dolar. Dobra, lecimy 5, sobie takich otworzymy. Z dwa razy, może z 3. I będziemy lecieć do następnych. Nie ma co się zatrzymywać. See ya later, bardzo fajnie, jakiś flashback. No to te skiny gorsze, ale ta See ya later w porządku. No i chyba tylko niestety ten skin tutaj. Dobra, lecimy sobie dalej. I zobaczymy, co tam tutaj nam podropi, okej. No do tego grindera mogłoby dolecieć, no ale w porządku. 2,92. Dobra, i ostatnie otwarcie do 3 razy sztuka. Zresztą jak oglądacie moje odcinki, to wiecie, że ja lubię tak robić. Dobra, Pit Viper, Cyrexik, Naga. No, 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 nie najgorzej chyba tutaj. 7,41, dokładnie tak. No i lecimy sobie dalej, dobra, czyli to mamy za sobą, teraz przechodzimy do kałaszków. To kalaszów też możemy troszeczkę pootwierać. Czemu by nie? 4 razy kalasz na sam start i zaczynamy redline'em, ty! No, to jest bardzo dobry start, 27. Damn. Damn. No powiem wam, że częściej będziemy korzystać ze skrzyń przecenionych, promocyjnych, bo widzę, że tutaj nieźle, nieźle rzuca. No tu nieco gorzej, ale wcześniejsze otwarcie, no nieco gorzej, człowieku, damn! Factory New StatTrak, 32 dolary. Klasa, dobra. Nie cofam słów, totalnie. Serio.
Co jest? Bo ten Elite Building, powiem wam, że zaskoczył mnie mocno. No tutaj już gorzej. Dobra, lecimy sobie 5 razy kalasza. Zaraz jeszcze dyszkę sobie strzelimy z kalaszów, bo ja lubię tą skrzynię. Tak już abstrahując od promocji. No tutaj Safari Mesh niestety i Unchartedy, także lipka. No i lecimy razy 10 taką skrzynię i przechodzimy sobie dalej. Zróbmy raz 10 i... Frontside Misty. Okej. Okej, 35 dolków. No w porządku, w porządku. Mogło być zdecydowanie gorzej. Lecimy do Knife Life. Również lubię tą skrzynkę. Także trzy otwarcia na sam start. Dropnąłem z niej kosę w ogóle w którymś odcinku, jeżeli dobrze pamiętam. Także okej. I zaczynamy Kill Confirmed. Kurczę, klasa 60 dolków. No, powiem, że ten odcinek idzie świetnie jak na razie, także jestem bardzo zadowolony. No i co, lecimy dalej. Jeszcze razy trzy sobie otworzymy. Śmiesznie, jakbyśmy jakąś kosę upolowali z tej skrzynki, ale też nie chcę nią jakoś spamić bardzo, żeby starczyło budżet na wszystkie tutaj przecenione skrzynie. Okej. Okej. No tutaj gorzej, tutaj gorzej zdecydowanie. Ale zrobimy sobie jeszcze razy piątkę i potem z dwie dyszki może. No zobaczymy, jak to cenowo wyjdzie oczywiście. Okej, Neon Revolution. No tutaj fajnie, tutaj fajnie. Okej, 42 dolki, bardzo przyjemnie, na plus. No i co, dyszkę sobie strzelimy. Z dwa razy może taką dyszkę strzelimy. Zobaczymy, jak to siądzie. Jedna dyszka leci. Dark Age, no to to jest coś warte, a reszta zobaczymy. What? <laughs> Coś warte, człowieku, ty 150 dolarów. What the hell? Dobra. Ty 003. O. What? Ty, no to była mniejsza szansa niż na kosę. Ale żeśmy pula wyrwali. No mocne. Mocne. Mniejsza szansa niż na... Ty lepsze niż kosa to było. No nieźle. Tego to się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. I 57 dolarów jeszcze klasa. Dobra, lecimy dalej. Teraz zaczynamy te droższe skrzynki. Riptide Tiger. No to tutaj musimy już ostrożnie z budżetem, żeby na wszystko starczyło. Zróbmy sobie dwa otwarcia, bo to 70 dolarów. Także dwa takie otwarcia. Zarzućmy. Ok, Chantico's Fire, no to to jest w porządku. I Famasik. No dobra. Jeszcze raz otwórzmy, żeby dać szansę, żeby nie dyskryminować żadnej skrzyni.
Okej, no znowu Chantico's Fire. Orange DD Pad. No, 45. Dobra, ostatni raz ją otwieram. Coś tutaj nam nie idzie na tej skrzyni. No ale być może właśnie trzeba dać parę szans. No ale chyba niestety lipa jest. No tak. No niestety, ta skrzynia no nie podobała mi się. Lecimy z double boościkiem. Tutaj jedno otwarcie na razie. Okej, redline. No to jest jakiś field tested pewnie. To nie wiem, czy dobry traf. 61, dobra, sprzedajmy, otworzymy jeszcze raz. I co? Przechodzimy, moi drodzy, do najdroższej skrzyni w dzisiejszym odcinku. Uuu, słabo tutaj. Point Sarai, no to jest słaby traf z tej skrzyni. Słaby, słaby. 9 dolków, Battle Scarred. No trudno. Przechodzimy sobie do Hard Luxury za 220 dolków. No i tutaj, no tutaj mogą być mocne rzeczy. No nie chciałbym Bloodsporta trafić. No i reszta. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba, więc zalosujmy. Asimov, no niestety w jakimś Battle Scarredzie to jest. Może Well Worn. 103 dolki, no kurczę, mogło być lepiej. Aczkolwiek te tańsze skrzynki pooddawały. Także otworzymy sobie jeszcze Knife Life'a dwa razy, żeby dopełnić tutaj klamrę kompozycyjną, chciałem powiedzieć zrobić, ale to musielibyśmy otworzyć tą, co otwieraliśmy pierwszą. No dobra, Vogue, nie jest źle. Także tym akcentem kończymy odcinek. No i linkacza do stronki oczywiście macie w opisie, także wbijajcie, grajcie. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!